Sławojka czy wychodek?
No to dwie nazwy są różne.
Znaczy Sławojki trochę chyba inaczej były budowane, bo to ten Sławoj, żeby epidemii nie było i tak dalej.
No ja wiem, że od Sławoj, tak, że to od jego...
No od Sławoja, to on generałem był czy kimś tam.
Tak, tak. Ale to wymiennie się nazwy używa.
Znowu ci się chce. <laughs>
<laughs> Jo. Te zabytkowe Sławojki, szczególnie te bogatsze, to były rzeźbione.
No to jest murowana. I po schodkach jest. Ty będziesz miał drzwiczki od razu, ale zamknięta jest na kłódkę.
No może nie będzie podchodzić. No. Szalet nieczynny.
Drzwiczki z drewna, ogólnie murowane.
One, o tak, ogólnie na dole jest z tyłu szuflada, a wcześniej to jeszcze były na dołach stawianych.
No. Skąd ty to wszystko wiesz?
Jak skąd wiem?
Ja pierdzielę.
To czekamy jeszcze na trzy
No w sumie jesteś starszy ode mnie, to miałeś więcej czasu do...
No ale bez, be, bez przesady, no ale jeszcze kible takie to ja pamiętam.
A.
Yy, wujek nawet taki wybudował w dwutysięcznym którymś roku
No dobra, jak tu jesteśmy.
Aha.
u siebie tam yy, na działce dla pracowników.
O toalecie. Chcecie Państwo posłuchać, jak to wyglądało z kąpielami? Mogę? Zwalić? Mogę zwalić robala?
Szyszka albo kasztan, kasztan, nie kamień.
Jak wyglądało z higieną i toaletą?
O, kamyczka położymy w tym miejscu, gdzie był.
Nie znali polski, wiedzy o bakteriach. W ogóle ludzie tu na wsi bali się lekarzy, bali się szpitala. Uważali, jak pójdą do szpitala, to tam już nie wrócą.
I się kąpali na Boże Narodzenie i na Wielkanoc.
Było kilka takich okazji. Właśnie uprzedził mnie tutaj pan, bo właśnie chciałam powiedzieć, że to było kilka takich imprez w roku. Boże Narodzenie, Wielkanoc, Wszystkich Świętych, ewentualnie jak była jakaś większa impreza rodzinna typu komunia, pogrzeb, wesele.
No wesele.
Tak, przyjazd właśnie rodziny. Wtedy to brano taką wielką balię drewnianą, grzano do niej wody i cała rodzina jeden po drugim tutaj wchodzić się mył.
A zęby, ale to tacy już bogaci, to popiołem myli.
Tak, na wsiach to tego się raczej nie stosowało.
Na wsiach może raczej, nawet nie wiem, czy mydło mieli, chociaż tam
No i co do higieny to jeszcze było tak, opłukiwanie tylko rąk i twarzy nad studnią na co dzień, a te kąpiele, tak jak mówił pan, na święta od większych świąt kilka razy w roku się odbywały.
ubogo. Tam nieraz jakiś chłop gdzieś się opłukał w strumieniu.
No to latem, latem jak było ciepło, to faktycznie korzystano z jezior i, i rzek, tak?
Latem, no.
Pójdziemy teraz zobaczyć, przejdziemy do kościółka naszego pięknego.
Miga diutka, tak?
Mhm.
Co?
Bo na czerwono ma migać, ta obok przycisku...
No.
No, no to miga.
Tu druga jeszcze jest od baterii. Ja zrobiłem drugi odcinek, na wszelki wypadek.
Bo jedna była niebieska.
To niebieska jest chyba od naładowania baterii.
Tak, no dobra.
Mam jeszcze dwie zapasowe baterie.
Ogólnie fajne muzeum. Bo niektórzy na przykład nie mają pojęcia, nie jak kiedyś wyglądało. Nie wiedzą, że na przykład kiedyś nie było ani prysznica, ani toalety, ani telewizora.
O, mam znajomego, który uważa, że większość historii została zmyślona.
No. I zobacz, jak to kurna w szkole kiedyś było, że nie mogli sobie na lekcji poglądać YouTube'a, a na Facebooka.
No.
Ludzie sobie nie wyobrażają jakiejś, że wody nie było w domach. Woda była tylko w studniach. Ja jeszcze w dawniejszych czasach studnia była jedna czy dwie na wioskę.
Hmm.
Nie wiem, czy tutaj mają, ale ogólnie straż zabytkowa to też tam mieli takie sikawki drewniane, nabierali wody z beczki czy z czegoś i strzykali. Jak wyglądała jak duża strzykawka.
Mhm.
Były takie... Jechał na wozie, walił czymś tam w dzwon zawieszony i w ten sposób wyglądała straż. Motopomp nie było, nic takiego. Także czasami jak się zebrali, to już nie było czego gasić. A kiedyś pożary wyglądały, były dosyć częstym, bo były strzechy, yy, zboże, siano się paliło.
Przepiękny. Tak, na tych terenach też cyganie tutaj przyjeżdżali. Takimi powozami, a ten powóz to w ogóle jest powóz cygańskiego barona, czyli takiego cygańskiego bogacza. Drodzy Państwo, taka ciekawostka a propos On był wykorzystany, ten nasz powóz w filmie Papusza.
Podejdziemy tam tylko.
Słyszeliście Państwo, oglądaliście Papusza o cygańskiej poetce?
Za chwilę, bo za płotkiem jest.
Nie, może tylko go sfilmuję tam.
Nie, będzie kiedyś okazja, warto spojrzeć.
No to na wprost będzie.
To jest czarno-biały film Krauzego z
Teraz jest na wprost.
Teraz na wprost.
Jasią Budnik w roli głównej. I tam ten powóz się kilka razy pojawia, jego fragment. I on też jest to własnością cygana, który ma duży autorytet wśród tych wszystkich cyganów. Także kto ma ochotę za płotek, może jeszcze sobie zobaczyć tutaj tutaj strukturę, bo on jest przepięknie zdobiony.
A można za płotek przejść. Wszystko się uwieczni.
Są tutaj takie smoki.
To ja, jak już rzeźbiony pojazd, to musiał być bogaty.
Tak, bo mówię cygański baron.
No, no, bar. Dobra. Zmierzamy w kierunku. I teraz będzie...
Czekaj.
I masz go już.
I nic więcej. Ty, ty karawanie? Tak, są to takie Takie na ziemi. Kołdra i poduszka.
O. Nie, nie stukajcie w te szyby, bo nie wiadomo, jakie one mocne.
Są takie te, zdobio- te smoki takie rzeźbione.
Bo szkło na, na słońcu próchnieje.
Tak, i tu są jeszcze na rogu, tutaj są kwiatki takie wystrugane.
Można w innych wystawić.
Gdzie się wchodzi?
I do tego się kunia podczepiało.
Oczywiście.
Tam z przodu.
O, o kur...
Ale to był zaprzęg dwukonny, jednokonny?
Z tamtej strony, z drugiej strony. A w środku jest faktycznie tylko dywan
Dwa.
Chyba na dwa ten jest, tak?
i taka le leżanka z poduszką.
Nie, szczerze mówiąc, wiecie, ja tu pracuję, ale nigdy, nigdy nie zaglądałam do niego.
Tu jeszcze woźnica gdzieś musi siedzieć, bo woźnica nie siedział w środku.
Dwa. Bo ja, ja pamiętam jeszcze, jak za moich, jak byłem gówniarzem, to jeszcze jeździli.
Zawsze się opowiada, nigdy nie podchodzi się, żeby zobaczyć.
No to pogratulować wieku. <laughs>
No co to, to mam osiemnaście lat. No. Lat i parę tam.
To, no to tam w osiemnastym, no to tam jeszcze wtedy to już maluchy jeździły.
Albo, albo brakuje mi do setki, no. A jeździły, jeździły.
No a weź tam, gdzie, gdzie ta woźnica siedział?
Yy, całe jest zabudowane, powiem ci.
Nie, nie, tu gdzie dyszel, zobacz gdzie dyszel jest.
Z przodu, znaczy z przodu w sensie tam byliśmy już.
No to z przodu. No, no to tam woźnica siedział, nie?
No teraz jesteśmy od lewej strony.
Na takim zydlu coś takiego. Co tam leżało, gałąź?
No. To...
O, tu był woźnica, nie wiem czy tu gdzieś
To jest przód, bo tutaj powinien być podczepiony, będziesz miał tutaj o, o, o.
przód. Kunia.
No i, i. O, no.
O. I tu mieliśmy zaprzęg. Gniadego.
To chyba, no.
Cyg- Cyganie też mieli ładne konie.
Te okienka na przedzie się otwierały.
Piękne konie.
Nie mam pojęcia. No.
Cygańska kultura też była ładna.
Teraz jest co najmniej głośna.
No teraz to tam raczej, kurna, Rumuni to nie są już prawdziwi Cygani. Dziś <laughs> prawdziwych Cyganów już nie ma. Natomiast e,
O nie, jak to nie ma? Bracie!
teraz to już tam wiesz, nie Cyganie, bo Cyganie to był e, lud taki e, wędrowny.
No.
To słabiej, tak? Po prostu, bo, bo to też są z różną niepełnosprawnością tego wzroku, tak? Osoby. Słuchajcie Państwo, jesteśmy przy dwóch kolejnych.
To teraz, to teraz, bo teraz to wszystko jest dostosowane, ale kiedyś w tamtych czasach, zresztą w tamtych czasach też niepełnosprawnych to tam z domów nie wypuszczali, nie?
No.
No właśnie, tak.
Dokładnie, no to, to prawda, zgadza się.
No.
To i tak, że idzie, idzie, idzie.
Ale w ogóle nawet jeszcze jak ja chodziłam do szkoły, to się tak dopiero zaczęło chodzić do muzeum, tak?
Jak on, jak on już tam groch łuskał czy coś, to już był sukces.
No.
Dobrze, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że jest coraz lepiej, prawda?
<laughs> To, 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 to zależy, to zależy, która dziedzina.
Żyjemy w takich czasach. W takich czasach jeszcze, jeszcze, jeszcze w niektórych tak, w niektórych, w niektórych kwestiach jest trudniej, tak? Słuchajcie Państwo, jesteśmy przy dwóch kolejnych obiektach. Są to kopie wybudowane w Królewcu, przeniesione do Olsztynka. Jest to kopia wieży dzwonniczej siedemnastowiecznej z Maniek i kościółka, kopia kościółka
Czekaj.
Mm, jak w lewo bardziej się trochę przesunąć, to będziesz miał na wprost.
osiemnastowiecznego ze wsi Rychnowo.
O.
Ale zatrzymałam się tutaj Rychnowo koło Ostródy.
Teraz będzie chyba kamera będzie.
Koło Ostródy.
Tędy?
Bo jest i koło Torunia Rychnowo. Nie, koło Ostródy.
Widziałeś? Od ciebie kościoła przywieźli.
Klonowo, nie tam,
No widzisz?
Dzwonnicę.
Rychnowo, nie? Klonowo, Rychnowo tam.
Czy Klonowo?
Nawet nie zauważyłem braku.
Nie wiem, czy przy, przy Ostródzie jest Klonowo. No, przy samej Ostródzie.
Pewnie ta dzwonnica to też taka niska, dzwonek mały.
No być może nie, nie znam wszystkich miejscowości. Ale stoimy tutaj w innym celu, bo chcę Państwu powiedzieć historię, yy, zwłaszcza tej wieży, bo na górze yy, jest taka wielka kula metalowa i jeżeli mówię, no wiadomo, że Państwo nie zobaczycie wszystkiego, jest dziura w tej kuli.
Z dwanaście metrów może ma?
Powstała podczas, yy, w wyniku jakiegoś wystrzału pocisku. Yy, I powiem Państwu, że długo po wojnie, a dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, Polacy robili remont tej wieży, otworzyli właśnie, robili cały remont wieży, otworzyli tą wielką metalową kulę i w środku znaleziono skarb. Nie były to złoto, klejnoty, diamenty, to były bardzo ważne dokumenty dotyczące właśnie naszego muzeum. Te dokumenty były zwinięte w rulon, były w takiej metalowej puszce i ta kula, i te dokumenty, i ta puszka, wszystko jest przedziurawione właśnie od tego pocisku. A co to były za dokumenty? Po pierwsze to był akt erekcyjny mówiący o powstaniu naszego muzeum w Królewcu. Drugi dokument to był akt mówiący o przeniesieniu muzeum z Królewca do Olsztynka. No i trzeci to był list laudacyjny napisany z okazji wybudowania właśnie kopii tej wieży i powieszenia wiechu, wiechy. Te dokumenty Niemcy umieścili w tej kuli. Dlaczego? Możemy się tylko domyślać, nie wiemy. To być może myśleli, że tu wrócą. No.
No na pewno.
Być może bali się je ze sobą zabierać.
To najwięcej, najwięcej pewne, tak.
W każdym razie długo po wojnie, bo mówię, do dziewięćdziesiątym drugim roku zostały dopiero odnalezione.
Ale to dobrze przetrwały, bo tam warunki też nie były za bardzo.
Tak, to, to znaczy ja oryginałów nie widziałam, ale oryginały są w archiwach, ale kopie tych dokumentów, zdjęcia przy wejściu, jak zaczynaliśmy właśnie rozmawiać, to są właśnie też przestrzelone, też dziurawe te dokumenty były, zdjęcia ich są przy wejściu, napisane po niemiecku, także no, jak ktoś ma możliwość, można obejrzeć, ale to już taka właśnie historia, taka ciekawostka.
A duża to przestrzelina była?
Wielkość, średnica mi chodzi.
No, ile centymetrów średnica? Ja tak mi się wydaje, jakieś trzy centymetrów.
No to pewnie z, jakiego, z jakiegoś działka lotniczego może.
Tak jak kojarzę po zdjęciach, że no spore te dziurki były.
Hmm.
Kto to przestrzelił, tego nie wiemy. No mówię, to są mówię, takie domysły. No w każdym razie jest to skarb, jest w naszych archiwach.
Z tego żelastwa wtedy sporo latało, to może tam z jakiegoś z działka czy gdzieś.
Ale że to się nie zniszczyło pomimo tej dziury, że, że warunki atmosferyczne, nie?
Tak.
No właśnie to jest ciekawe.
Dobrze, dobrze mówię, bo te dokumenty były zwinięte i były jeszcze w metalowej puszce. I dopiero ta puszka była owinięta w gazety z, właśnie z
Aha, no to to uratowało.
Pewnie jeszcze jakimś tłuszczem czy, czy czymś nasiącone.
czasów wojny i dopiero w tej kuli były umieszczone.
No, pewnie jeszcze jakąś żywicą czy czymś, albo smołą płótno nasączone.
Taki, aż takich szczegółów to nie wiem. Być może, nie wiem, nie wiem, to, to trzeba było zapytać, kto, jak to tak, tak dokładnie wyglądało. No w każdym razie przetrwały. No dobrze.
Metalowa puszka zrobiła swoje.
Czy metalowa puszka to akurat tu mogła zaszkodzić?
Być może, tak.
<laughs>
No nie, bo jednak, wiesz, przestrzeliło, nie spaliło tego, nie?
Papier się nie pali przy przestrzelinach. Nadwęgla się tylko, ale to na obrzeżach.
To może dlatego to takie wielkie było. Bo to trzy centymetry, nie?
No to trzy centymetry to od jakiegoś działka. Jakaś opelotka może.
Bardzo wysoki schodek i
Miga se, ta?
Mhm. Uwaga, do góry noga.
Dobra, dobra, śmiało, śmiało idź.
Moment, moment, przejdę najpierw. Dobra, i teraz i jeszcze próg będzie do przekroczenia.
Maseczce zapominam, ale też chcę sobie pogadać do kamery. Może będzie mnie lepiej słychać. No chyba też w maseczkach nie chodzą. To ci gdzie? To, ci, to przed koronawirusem jeszcze ta chałupa była postawiona. Zobaczcie, jaka podłoga nierówna.
Tak, tak.
Nie wiem, co to jest, ale zaraz obadamy. To jest jakiś kamień. Ale czuć takim, yy, nie, starym takim budynkiem, nie? To jest ten kościół, tak?
Mhm.
Mm.
Na temat kościoła troszeczkę jest więcej w tym przewodniku z Braille'em. Nie wiem, która z pań ma, to może sobie obejrzeć, ale ja troszeczkę jeszcze o nim opowiem. No dobra, słuchajcie Państwo, zaraz jeszcze sobie obejrzycie, popatrzycie.
Ławka.
Ja przypomnę jeszcze, jak mówiłam, jesteśmy w kopii osiemnastowiecznego kościółka ze wsi Rychnowo. Oryginał tam nadal stoi, tylko już na w tamtym oryginalnym kościółku też jest obiektem muzealnym. Nie ma już trzciny, tam już jest dachówka, w tym kościółku koło Rychnowy i nie ma tam tego ołtarza, o którym troszeczkę wspomnę za chwilę. Powiem Państwu, że ten kościółek funkcjonuje.
Gdzie ołtarz?
No przed nami właśnie.
Nadal
Tam.
Nie, nie, nie.
odbywają się tutaj
Tam?
Teraz w prawo.
tak, wszystko powiem. Odbywają się tu msze i katolickie, i ewangelickie, bo oryginalnie to jest kościół ewangelicki.
O, teraz, bo gdzieś teraz patrzysz na ławy z tyłu i teraz jak obrócisz się do tyłu, to będzie ława.
Yy, zwłaszcza na takie
Tam.
W prawo.
większe tutaj imprezy muzealne, na dożynki była msza, na święto ziół, ale msze ewangelickie często przyjeżdżają tutaj Niemcy i sobie zamawiają yy, takie msze i sobie tutaj msze odprawiają.
O. Teraz mryga jakby całość tej kamery, w sensie ta...
Zdarzają się też, że odprawiane są tutaj, yy, zdarzają się tutaj koncerty,
Nie wiem. Ma mrygasz dopiero.
No, ale miga.
ale też ten kościółek można sobie prywatnie wynająć i na przykład wziąć, wynająć sobie na przykład na chrzcinę albo na ślub.
No.
Moja koleżanka tutaj piętnaście lat temu ślub brała w tym właśnie kościele. A co się w nim znajduje? Na pewno przechadzając po nim zauważyliście Państwo wszyscy, że jest bardzo nierówna posadzka, prawda? Tak. Ona jest po prostu zniszczona, wytarta, cegła się wytarła. Tak, też i od wody, i od ludzi, którzy tutaj nanieśli, przechodzili, wytarli tą.